Dzisiaj kilka słów o komiksie Krok po kroku autorstwa Si Spurriera, Matiasa Bergary i Mateusa Lopesa. Jest to pozycja o tyle ciekawa, że to komiks niemy. Nie znajdziecie tu dialogów, ani nawet onomatopei. Twórcy w fenomenalny sposób przenoszą ciężar narracji na warstwę graficzną. Krok po kroku to opowieść fantasy, alegoria życia. Główna bohaterka w towarzystwie swojej strażniczki dorasta, zmienia się i poznaje otaczający ją świat, który okazuje się być pełen niebezpieczeństw i twardych zasad. Niesamowita paleta barw i ilość ukrytych szczegółów powodują, że komiks ten odkrywamy na nowo przy każdej kolejnej lekturze. Krok po kroku to historia o dojrzewaniu, przyjaźni, niesamowita wizualnie i przepełniona emocjami. Krok po kroku możecie nabyć w naszym sklepie internetowym naglecomics.pl oraz księgarniach w całej Polsce.